Hej, hej, cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku z Minecraft Survival. Dzisiaj startujemy sobie z pozycji, którą ostatnio mieliśmy. Też tutaj właśnie zakończyliśmy naszą rozgrywkę z dokładnie oto żelazem i zebraliśmy sobie trochę węgla. Pierwszy odcinek, a już mamy żelazo, więc ja jestem bardzo zadowolony. Choć niektórzy... Ja jeszcze nigdy nie ukończyłem gry, a niektórzy kończyli grę w jednym odcinku, więc... Ale takim dłuższym. Ja myślę, że w dzisiejszym odcinku wybierzemy się do tej piramidy, którą ostatnio widzieliśmy na horyzoncie, ale jeszcze postaram się coś zdobyć z wioski i zobaczyć resztę cave'a. Może tam będzie coś interesującego. I jeszcze zbierzemy sobie może... Czy to nie był creeper? Nie, to był osadnik. Dobra. O, i od razu żelazo mamy. Ostatnio sobie myślałem, oglądałem jakieś tam filmy ze speedrunów, jak na przykład szybko dochodzą do endu. Siup. Jak na przykład szybko dochodzą do endu, jak oni to tak robią, że w takim czasie, bo ja na przykład nigdy nie doszedłem, bo nigdy nie znalazłem praktycznie diamentów. Ale przypominam, że gram bardzo krótko. Miałem jedną grę, tam mogliście zobaczyć jeszcze kreatywne, który został stworzony w sumie dla zabawy. Dobra. Nie mam żadnych pochodni, a tu co robi osadnik? Mamy, to szybko sobie skraftuję pochodnie w sumie, mogę na prędkości. Chociaż jeszcze to bym chciał za książkę. Pięknie. To chciałbym zrobić sobie patyków trochę. Tak i mamy pochodnie 16. No dobra. Za nasionka, które sobie wyrzucam. Dobra, tyle nam wystarczy, myślę. I crafting table. A nie, chociaż jeszcze możemy sobie żelazne rzeczy zrobić. Kilof przede wszystkim. Aha. To ja już mam pełne kół. Pięknie. To niektóre rzeczy, które nam się nie przydadzą, to mogę wyrzucić. Zaraz. To zrobię. To jest zgniłe mięso, to sobie możemy wyrzucić. Tak i uschnięty krzew też. Żegnajcie. I tu przepalimy sobie żelazo i damy węgla. Dobra, a my damy sobie do EQ Pochodnie tutaj. I w tym czasie skraftujemy sobie jeszcze żelazny mieczyk i żelazny kilof. Dobra. Tu mamy jakiś cave. Tutaj są jakieś fajne rzeczy. Między innymi to. Ale czy my jesteśmy tym zainteresowani? To jest dość spory cave z tego, co widzę. Dziwne. O! Tu mamy kopalnię. Tia. A, ja tutaj wpadłem. Co tutaj świeci? Czyli jesteśmy już w jakimś większym cave'ie i może nawet diaksy znajdziemy, bo najczęściej w cave'ach są takich. Ale nie wiem, czy ja się w ogóle odnajdę. No, na przykład tutaj mamy pochodnie. To możemy sobie zebrać trochę tych pochodni, ale najpierw mamy już żelazo, więc ja bym sobie stąd szybko śmignął. Bo tutaj chyba jest jakiś resp pod nami, a że mamy już żelazny set? My tu byliśmy? Nie. Mam żelazny set, to możemy pójść do piramidy. Tam może będzie coś, co nas interesuje. A ja przyszedłem stąd dokładnie. Dobra. Chciałbym wam zapowiedzieć tylko, że jak pod tym lub pod poprzednim filmem będzie 15 łapek, to nagrywam odcinek z Just Dance'a. <laughs> Tak. Jeszcze pewnie wam się będą pojawiać alerty do końca daily, bo może do końca daily macie szansę zobaczyć mnie, jak tańczę w Just Dance'ie. Znaczy, no. Więc zostawiajcie łapki i będę tańczył w Just Dance. Tu mnie nie było, dobra. Pamiętajcie, że robimy daily i maraton i jak będzie, mogą być nawet dwa filmy dziennie, jeżeli będziecie zostawiali pod każdym filmem 10 łap. Więc zostaw łapę w górę, a zobaczysz jeszcze drugi film, lub jak zostawisz łapę w górę i będzie ich 15, to możesz zobaczyć mnie tańczącego w Just Dance. Dobra, tu patyków nie potrzebujemy, mogę pójść spać i zaraz...
Dobra. I też niedługo pojawi się film, jak będę nagrywał, już grał na komputerze. Mam mieczyk. Mam pochodnie. Chwilę, to ja wywalę rzeczy, których nie potrzebuję. Tu, tu. To. Dobra. Tu wywalę sobie rzeczy, których nie potrzebuję. Oto taka rzecz, która jest mi totalnie niepotrzebna. Ta rzecz i chyba wiaderko. Dobra, zbiorę sobie mój crafting table i piec. Dobra. I uciekamy stąd. Do piramidy jak najszybciej. W sumie mógłbym golema po trochę żelaza załatwić, zanim ucieknę stąd. Chociaż myślę, że jeszcze będę przychodził, bo mamy tutaj kopalnię. Tu jest ta piramida. Okej. Tu jest kanion. O! Tutaj też sobie wpadniemy, ale nie tym razem. Spory jest dość ten kanion. I gdybym rozwalił coś teraz pod sobą, to bym się zapadł. Dobra, jeszcze zaraz sobie coś podjem. Strasznie dużo to skakanie ze speedem. Ale się muzyka włączyła. Słyszeliście? To jest piach? Czy da się to kilofem skopać? Kilofem. To jolo. Dobra, to wchodzimy sobie tam. Ja już trochę nauczony doświadczeniem z oglądania filmów wiem, że tam jest TNT, na które albo możemy wysadzić, albo zebrać sobie. Ja to wolę zbierać niż wysadzać. Znaczy, zależy w jakich sytuacjach. Dobra, to ja zlutuję i zaraz się widzimy. I teraz pokażę Wam, co zdobyłem. Koksa, szmaragdy, zbroję, tutaj jest siodło i coś jeszcze, ale nie pamiętam co. Znaczy kości, o, i resztę wyrzuciłem. Dobra, to zaraz się widzimy, ja sobie wszystko skraftuję i idziemy do cave'a. Dobra, jesteśmy znowu i słyszałem.